Siemanko, z tej strony Tropco i witam w kolejnym odcinku Farminga dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się koszeniem kukurydzy na sieczkę. I do tego wypożyczyłem sobie tą oto, e, maszynę class Jaguar dziewięćset sześćdziesiąt wraz z przystawką. I cóż, zabieramy się do pracy. Tylko najpierw ją muszę odpalić. Okej. O. Włączamy. Sieczkarnia prezentuje się bardzo ładnie, jak to przystało na Giants. I kurde, i fantastycznie to wygląda. Ta animacja, patrzcie, jak to wciąga zajebiście do, do środka, do sieczkarni tą kukurydzę. Nie mogę robić za dużo mijaków. Mam taki, a nie inny rozstaw przyczep. A, nie kupiłem sobie tej mieszanki do, do kiszonki, więc, więc trochę będzie to gorszej jakości, ale i tak. Kurde, jakie to jest bydle wielkie. I sporo tej kiszonki powinno z tego być. Mm, mam miejsce, żeby tu zawrócić, czy nie bardzo? Ojej, ojej, ojej. By tylko nie zawisnąć. Bo to by była porażka. O, i super. I działamy dalej. Kurde, przepiękna jest ta sieczkarnia, ja muszę ją mieć. Patrzcie, jak jest w środku wykonana. Jaka widoczność, no to jest coś pięknego po prostu. Przecudownie to idzie. Naprawdę rewelacja. Muszę ją kupić. Obowiązkowo. Patrzcie, dwa przejazdy i pełne przyczepy. Także tej kiszonki naprawdę chyba całkiem sporo zrobimy.
Dobra. Przesiadam się do mojego klasika. Właśnie też chciałem to zrobić takim zestawem maszyn, że dwa, dwa klasiorki po prostu. No i te moje przyczepy. Szkoda, że nie mam przyczepy marki Claas, ale myślę, że ją kiedyś mimo wszystko kupię. Złapię już? Złapał. Dobra. I jedziemy do silosu. Kurde, ale tego będzie. Na, może część nawet z tego pójdzie na sprzedaż. Jeszcze zobaczę. I pierwsza taka akcja w tym gameplayu. Kurde, będzie tego sporo. Jaram się jak... Jak kurde, nie wiem. To jeszcze taka poranna ta akcja, żeby przed deszczem zdążyć. No bo kurde, wypożyczyłem tą sieczkarnię i pasuje, pasuje się uwinąć z robotą. Trochę są lekkie lagi tutaj. Ale cóż. Odpalamy Jaguara. On tak leciutko podnosi tą przystawkę. No i lecimy dalej. Już dziesięć procent, kurde.
Także przewydajna maszyna. Muszę ją obowiązkowo mieć. No i naprawdę szybko pójdzie ta cała akcja. Także jestem podwójnie zadowolony. Ale czy trzydzieści tysięcy, nie, dwadzieścia pięć praktycznie na samo wypożyczenie tego wszystkiego. Także trochę tego też pochłania, że tak to ujmę. No i pole nadaje się do orki. Także w przyszłym odcinku będzie akcja orka. Tylko jeszcze nie wiem pod jaką uprawę. Dobra. Jest miejsce, bo muszę tak trochę nietypowo zawrócić. Zrobimy to w ten sposób. Właśnie po to mi też ciągnik, bo też będziemy z tymi przyczepami z dalszych części pola wracać. Tak mi się wydaje. Ale kurde, piękna maszyna. No nie jestem pod takim wrażeniem po prostu tego Jaguara. Przecudeńko. I tutaj znowu też taka nawrotka dziwna. Okej. I lecimy dalej z tematem. Przepięknie to wygląda. Dobra. I postaramy się dosięgnąć jakoś. Oj, znowu miód muszę zebrać też. Bo miód też sobie zbieram na tej, na tej gospodarce i w końcu zrobimy akcję ze sprzedażą tego jakże cennego pożywienia. Dobra.
Oj, powinno być. dziewięćdziesiąt siedem procent. Coś pięknego. A rozjadę sobie tą kukurydzę, żeby mnie nie denerwowała. Bardzo wydajna praca. Lekkie lagi są przy tej jesieni, no ale nie ma się co dziwić, jak wszystkie liście zżółkły już i po prostu w ten sposób to musi wyglądać. Kiprujemy na dwie przyczepy. Poza odcinkiem to sobie jakoś ubiję. Fantastyczna robota mi się dzisiaj trafiła, naprawdę fantastyczna. I cudownymi maszynami. Okej. I znowu wracamy do Jaguara. Gdzieś ty to wysypał? Nie tam jest ciągnik. No i super. No i zaczynamy przygodę od nowa. Trzeci zestaw przyczep. Na pewno część z tego będę chciał sprzedać, te dwie albo trzy przyczepy, żeby to mi się po prostu zwróciło. Cała ta akcja. Więc fajnie, także w przyszłym odcinku może nawet ładowanie już będzie tego. Raczej nie będę chciał taśmociągami, bo nie chcę tak wypożyczać sprzętu ciągle. Kupię szuflę po prostu do ciągnika i będę to turem ładował. Także trochę zejdzie, ale no cóż. Coś za coś.
Błyskawiczna robota. Dobrze, że tutaj mamy miejsce, żeby sobie nawrócić. Elegancko. Dopiero pół pola chyba wymuciłem. Czy wykosiłem, bo to chyba się fachowo nazywa koszenie, nie młócenie. I muszę koniecznie na przyszłość, jak już będę znowu robił koszenie na sieczkę kukurydzy, jakąś inną przyczepę, większą, bo to po prostu, kurde, praktycznie od razu mam zapełniony zestaw przyczep. To jest niesamowite. Bardzo, kurde, wydajne <laughs> sprzęty. No i w zasadzie już mogę podczepiać ciągnik. Kurde. Ale akcja. Po prostu niebywałe. Spróbujemy to teraz trochę ugnieść przy okazji, wysypując, więc mam nadzieję, że się gdzieś nie zawieszę. No jak widzicie, kurde, klasik też ledwo daje radę. Dobra, muszę teraz najechać i powoli wysypywać. O, udało się fajnie.
Będę musiał to zgarnąć łyżką jeszcze i wysypać. I wsypać do silosa potem. To trawsko. Kurde. Roboty co niemiara. Jeszcze zrobię z jeden taki przejazd może, żeby wykosić i wysypać i resztę sobie dokończę poza odcinkiem. Dobra. Także zestawik będzie ciągle używany. Da się podczepić? Oj, za daleko zajechałem. Ale udało się wszystko. No to super, kosimy dalej. Kurde, ale ciekawa akcja. Ja już kiszonki nie robiłem. Oho, bardzo dawno. Chyba od siedemnastki, w dziewiętnastce chyba ani razu nie robiłem kiszonki nawet. Także kurde. Jaram się jak dziecko. Zwłaszcza, że tej kiszonki będzie naprawdę dużo. A już coraz mniej na szczęście. <laughs> Bo o ile ten, ta sieczkarnia jest wydajna, o tyle przyczepy do tej akcji ani trochę. Także pod tym względem kiepsko. No ale cóż, bez sensu by było wypożyczanie przyczepy przecież. Zwłaszcza, że mam swoje dwie. Mógłbym spiąć jeszcze trzecią do tego, ale to już by było bez sensu. Za długi zestaw by był. A teraz jest idealny.
Dobra, nawrotkę zrobić. Ok. I znowu spiąć ciągnikiem. Ok. dziewięćdziesiąt trzy procent przyczepy. Kurde, no dwadzieścia minut już trwają, trwa odcinek, a naprawdę trzy razy już musiałem jechać, przecież wysypywać się. Trzy albo czte-, czwarty raz już chyba jadę. To jest, kurde, niesamowite. Znowu sobie może podjadę od tamtej strony. Kurde, ale jaja. Strasznie dużo tego. Dobra. No to dziękuję, że zaszczyciliście mnie swoją obecnością w tym odcinku i zapraszam do kolejnego. W kolejnym pewnie jakieś prace polowe, bo raczej sprzedaż to będzie za dwa odcinki. Także dziękuję, na razie, trzymajcie się i papatki.